Witajcie, moi drodzy. Minął tydzień. Zobaczmy, co się dzieje na kreskach i na końcu porozmawiamy sobie jeszcze na temat tego mojego przedsięwzięcia pod tytułem Smart Trader. A mam dużo pytań, myślę, że tu jeszcze parę kwestii sobie wyjaśnimy. Wobec tego tradycyjnie mm, sprawdźmy, co tam Edek kombinuje i co on szykuje. E, no, niewątpliwie trend spadkowy, prawda? Mieliśmy tutaj jedną jakąś głębszą korektę, powtóreczka i teraz sytuacja jest taka trochę mało klarowna, prawda? Zobaczmy to najpierw jeszcze na wykresie tygodniowym. Czy nam tutaj coś grozi? No, nie wygląda to źle, nie wygląda też dobrze. W każdym razie trend jest utrzymany. Zobaczymy to na wykresie jeszcze H cztery i mianowicie interesuje mnie ten poziom, to podejście tutaj, ponieważ ostatnio ten pin dawał fajną okazję do zagrania pozycji krótkiej, jednak jak się okazało, targetowanie do ostatnich dołków nie było najlepszym pomysłem, tak, cena po prostu zawróciła nam gdzieś tutaj. Zobaczmy, czy to miało odzwierciedlenie. No i co? Mikrus, tak? Malutka, króciutka świeczuszka na bardzo, bardzo mizernym wolumenie. Można by to określić jako brak podaży, czyli w tym momencie trzeba zebrać więcej chętnych do <laughs> zagrania na pozycje krótkie i zobaczmy podejście w to miejsce, jeżeli ono będzie wyglądało podobnie jak tu, czyli będzie na wygasającym małym wolumenie i pojawi się formacja odwrócenia. Będziemy próbowali jeszcze raz zagrać pozycję krótką. Dlaczego krótką? Dlatego, że jest trend spadkowy, a ja kontrtrendowo nie gram. Dobra, ściśnijmy to z powrotem jak było. Wróćmy na wykres D jeden. No i chciałem jeszcze przypomnieć o tym, o tym naszym targecie. Tak, na weekly będzie go fajnie widać. O, to jest właśnie to miejsce. A coraz większe bóle widzę są, no ale zobaczymy, jak będzie. Jestem dobrej myśli.
Wróćmy teraz do kabelka, który nie zrażony niczym, dalej zmierza w swojej podróży na południe. Wykres tygodniowy obowiązkowo oczywiście i tutaj mamy sytuację. No to tutaj <laughs> to jest naprawdę masakra, natomiast podjazd no nie był, nie obył się bez bólów, natomiast te spadki mają trochę więcej dynamiki. Ja z całą pewnością jest tu mniej świeczek spadkowych niż wzrostowych. Wszystko jest ok. Poprzedni tydzień się zamknął bardzo fajną, długą świecą spadkową i początek tygodnia, ja to nagrywam we wtorek po południu, no więc jest dobrze, tak? Czyli zmierzamy w tą prawidłową stronę. Ten target nie jest jakiś tam wielce obowiązujący, natomiast logicznym by mi się wydawało, że tutaj ten rajd zakończyć, ponieważ mamy w tle bardzo, bardzo fajne wsparcie, o którym mówiłem już wielokrotnie na, na, na swoich espresso. Oczekiwałbym też i mm, takiego dojścia do tego wsparcia, przykładając nawet, <laughs> e, Boże wybacz, FIBO poniżej sześćdziesiąt jeden i osiem, a więc z analizy tej takiej czysto technicznej nie widzę przeszkód dotarcia ceny w rejony jeden pięćdziesiąt trzy, tak? No w sumie zgadzało się, mniej więcej jeden pięćdziesiąt trzy dolca za, za funta. Więc jeżeli nic tutaj po drodze nie zakłóci tego ruchu. Tutaj była fajna korekta, zobaczmy to sobie jeszcze z bliska. Tak, na tych dwóch świecach widać dość sporą rozbieżność między tym dołeczkiem tu a tym szczytem. Na H cztery będzie to lepiej widać. O właśnie. O, jest taki podjazd. No i tutaj pojawia się e, <laughs> typowe, typowe zagranie, taka typowa anomalia, powiedzmy. Te wszystkie e, słupki wolumenowe, które e, nie są zgodne z tym, co widzimy na wykresach, tak, bo w rzeczywistości, w teorii przynajmniej powinno być tak, duży słupek, duża świeca, to też i powinien być duży wolumen. Jeżeli pojawiają się anomalie typu, gdzie świece są niewielkie, a duży wolumen, to znaczy, że smart money, tak, czyli silne ręce wchodzą na rynek, oni robią to w porozumieniu, ale nie jawnie, tak, między sobą. Wobec tego jedyne ślady, które mogą nam pozostawić na wykresach, to są właśnie dziwnie, dziwnie długie, wysokie słupki. Z reguły, gdy porównacie sobie miejsca występowania tych słupków, to zauważycie też, że na wykresach e, <clears throat> bardzo często są to jakieś szczyty bądź, e, bądź dołki.
No i tutaj mamy H cztery na kabelku. Zobaczcie, jaki, jaki był spory wolumen na tej białej świecy, czyli gdyby on dotyczył sprzedaży, ten wolumen, to by widzielibyśmy tutaj czarną świecę zamkniętą nisko, tak, i następna pewnie też byłaby w tym <laughs> samym kolorze. Myślę. Natomiast tutaj mamy bardzo duży, nietypowy wolumen, wyższy niż, niż kilka ostatnich tygodni, a świeca, korpus tej świecy stosunkowo niewielki, mający około trzydziestu pipsów bez knotów. No i wiadomo już, kto tutaj e, rządził, tak, w tym momencie, więc poszły tu pieniążki, żeby tą cenę podbić, tak, i świeca z knotem, z knotem na górze, taki no powiedzmy średniej wielkości, prawda, ale na niskim wolumenie, czyli popyt tutaj wygasł, zgasło trochę w piecu, no i niestety trzeba było podejść, zejść, zejść z powrotem. No i, i malutkie takie duperelki, poczekamy na um, świecę o y, większym wolumenie. Zobaczymy wtedy, a w którą stronę grubasy chcą pójść. Póki co stoimy od kilku świec, a i na daily y, może się to skończyć właśnie a, taką popierdółką jak, jak dzisiaj. Bo z tego póki co żadnych gwałtownych ruchów nie robimy. Czekamy na, albo na podejście wyżej, albo na wyraźny sygnał o, jazdy na południe. E, o tym targecie potencjalnym mówiłem. Mówiłem, dobra. To jest jeszcze przyszłość przed nami. Australijski dolar. Bidulek strasznie nam się tu pomotał, zawiązał parę słupów i tak dalej, i tak dalej, więc w tej sytuacji, kiedy on jest, o, tutaj podciągniemy to, tak, no, trend spadkowy, jak widać na daily, zobaczmy jeszcze na tygodniowym, tak samo. Wobec tego, no, czekamy, aż, aż, aż on się zdecyduje z tego, z tej pułapki, w którą stronę wyjść. No, nie polecam grania tutaj w tym, w takich momentach, ponieważ wolałbym zagrać z góry w dół, tak? Więc jeżeli jeszcze raz zobaczę tutaj takiego knota, tak, a szczególnie formację pinbarową, czy, czy formację odwrócenia taką dwuświecową, zwaną popularnie engulfingiem, tu nawet outside bara mamy, tak? To wtedy jak najbardziej będę próbował tą pozycję krótką zagrać. Jeszcze zobaczmy tutaj. To jest wykres D jeden, tak, czyli daily.
I będziemy szukać takiego czegoś jak <laughs> umarnięty, <laughs> umarnięty popyt, tak, na górze, na, na oporze. Może oznaczać, że po prostu zabraknie pary do pchnięcia tej ceny wyżej, ale są metody po prostu, żeby wypchnąć taką cenę, czyli takie kontrolne kupowanie, żeby zobaczyć, czy jest, jest popyt. No, entuzjazmu to nie zrobiło, wobec tego, jeżeli jego nie ma, no to musi się właśnie zakończyć w ten sposób i odkupowanie wszystkich pozycji, tak, czyli ci, co chcą tutaj, chcieli tutaj kupować, tak zwany plankton, czy, czy narybek, oczywiście dostali w prezencie od tych grubszych troszkę graczy te swoje kupno, oni bardzo chętnie się tutaj pozbyli, no i to zaskutkowało właśnie takim czymś, więc tak jak mówił Jesse Livermore, jakie zapamiętałem sobie taki jego cytat, że nic nowego się nie dzieje na Wall Street, ponieważ spekulacja jest stara jak świat. Wobec tego cokolwiek zdarzyło się na, na giełdzie dzisiaj, oznacza, że zdarzyło się wcześniej i wydarzy się w przyszłości, więc to wszystko no, chodzi, chodzi w bardzo, bardzo podobnych ramach, tylko po prostu no, trzeba umieć to czytać, moi drodzy. Tak, te ślady, no, jest jedyny wskaźnik wyprzedzający, który prawidłowo zinterpretowany w korelacji z, z, ze świecami daje, daje nam potężne narzędzie, o czym powiem jeszcze na koniec dzisiejszego espresso. Audi mamy z głowy, Kanadyjczyk oczywiście też lekko zamotany. No, bardzo duże wahania, wzrosty, duże korekty, bardzo niejasna sytuacja, wobec tego póki co zostawiam tą parę. Nic tutaj się ważnego na niej nie dzieje, przynajmniej dzisiaj w tej sytuacji. No, może być próba podejścia jeszcze wyżej z tego miejsca albo gdzieś tu trzeba, trzeba by poprawić sobie po prostu, jeżeli macie tam porysowane te wsparcie, opory, ponieważ to tutaj nie, nie grzeszy precyzją, <laughs> przyznaję, na bez bicia. Spróbuję to jeszcze króciutko sobie, no na weekly oczywiście jest prowzrostowo bardzo mocno, więc z tego wiemy, w którą stronę przynajmniej grać, to jest do, <laughs> dobry sygnał. Zobaczmy to na H cztery. O, co Wam się rzuca w oczy tutaj? Oczywiście kanał, tak, spadkowy. O, ten za grubo. Pojadę sobie tym drugim jeszcze. O, ten troszkę cieniej, tak? Bardzo fajny kanalik. Wobec tego grając, no, to jest H cztery, więc trend dominujący jest wzrostowy, stąd nie powinno być oburzenia, jeżeli powiem, że no, dobrze by było próbować zagrywać z dolnej części takiego, takiego jakby dynamicznego wsparcia w górę, bo zobaczcie, to jest D jeden i to traktujemy taki spadek póki co jako, jako, jako korektę, tak? Więc można sobie porównać, <clears throat> jak się zachowywała cena w tych dołkach, tak? I, i a, wyciągać z tego wnioski i odpowiednio zagrywać. Póki co poza moim zainteresowaniem leży Kanadyjczyk, z tego dam mu spokój, niech chłopak się kisi. Przejdźmy sobie jeszcze do <clears throat> kiwaczka. Kiwaczek robi fajną rzecz, mianowicie B atakuje po raz kolejny przed, no być może przed dalszymi spadkami. Zobaczymy. Jeżeli w tym rejonie tej, tej linii trendu, jeszcze pokażę Wam, skąd ona się wzięła. A no właśnie, jakoś tak. I, i pewnie, pewnie ta linia też by tutaj pasowała, tak? No wobec tego e, no może zostawmy tak. Nie jest to jakiś szczyt artyzmu z mojej strony, no ale powiedzmy, niech coś takiego sobie zostanie. I teraz wróćmy do, do tego, gdzie się znajduje aktualnie. A wykres tygodniowy, więc na daily. Widzimy, że ma a, a, jakieś tam problemy z pokonaniem tych ostatnich szczytów. Ja je zaznaczę tutaj małomęskim kolorem i, i będziemy obserwować, tak? Jeżeli tutaj się pojawi odpowiednia formacja, a będziemy próbowali grać do, do dołu tego, tego wsparcia tutaj, oczywiście i tej, tej drugiej linii trendu wzrostowego. No nic ciekawego. Zobaczmy, że wzrosty z tego punktu, tak, z tej, z tej białej świecy, jak przyłożymy tutaj jakąś tam trendową kreskę, da się zauważyć bardzo wyraźnie, że wolumen opada przy tych wzrostach, więc zaczyna wygasać w piecu. No zobaczymy, kto i w którym momencie dołoży do tego pieca i w którą stronę. I, i wtedy, wtedy oczywiście postaramy się odpowiednio zagrać. Póki co, niech on jeszcze dojrzewa, jeszcze nie jest moment na zagranie.